Siemano, z tej strony Ferdzik, a dzisiaj pokażę wam, jak wgrać muzykę do GTA 4 lub GTA The Lost and Damned albo GTA The Ballad of Gay Tony. No to zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, musimy sobie pobrać muzykę. Ja sobie wejdę na internet. Dobra. Gdy nasza przeglądarka jest uruchomiona, jeszcze musi się załadować chwilę. Dobra, już mi się włączyła. W Google, wejdę sobie w Google. To usunę. Dobra, i teraz piszemy tak. ulub.pl I będzie w ogóle link w opisie. Wchodzimy. Można zrobić konto lub się zalogować. Mi niepotrzebne. Dobra. Teraz tutaj wpisujemy nazwę piosenki. Ja wpiszę na przykład Pitbull. Ja wpiszę Pitbull. Chwila. Możemy sobie wejść także na YouTube'a i se zobaczyć nazwę piosenki. Tutaj mamy te cache. Dobra, to będzie to. Klikamy na tą piosenkę. Ogólnie możemy, jaką chcemy piosenkę. Możemy jakąś własną zrobić, coś takiego, ale ja se pobiorę. Tutaj. Dobra, to jest to. Pobieramy plik na komputer. Możemy pobierz plik na telefon oraz wytnij dzwonek na komórki. To nie wiem ostatnie, ale tu się pobiera, trzeba wysłać SMS-a oczywiście, nie za darmo, więc pobieramy plik na komputer. Najlepiej, gdy się chce pobrać plik, To lepiej na komputer, a później z komputera na telefon. Dobrze, to tutaj mamy już pobrany nasz plik. Wchodzimy w nasz folder i se na pulpit. Oczywiście możemy ile chcemy piosenek. Ja nawet mam dużo. No, w sumie to... No dobra. Wejdę sobie jeszcze. Żeby wam tu pokazać. Wgram jeszcze jedną piosenkę. Ja mam tutaj już taką z parkura. No dobra. I wchodzimy tak. Wchodzimy w start. Teraz wchodzimy w moje dokumenty. I jeśli mamy GTA, musi być folder z nazwą Rockstar Games. Tak, Rockstar Games. Nie jestem pewien, czy gdy mamy GTA The Ballad of Gay Tony albo The Lost and Damned, to i nie mamy GTA 4, to nie wiem, czy będzie działało, bo ja mam GTA 4 i te dwa dodatki. Teraz wam się wyświetli. Tutaj widzicie wszystko, to jest ten dodatek. Wchodzimy tak, Rockstar Games. I teraz wchodzimy w GTA i 4 i V. Wchodzimy User Music. I tutaj wkładamy nasze piosenki, tak. Widzicie, mam parę tych piosenek. Tutaj se tak, gdzie ja to mam? A tu, dobra. I tą piosenkę możemy skopiować albo wrzucić. No ja se wrzucę. Albo możemy też skopiować sobie nasze piosenki. One się tam nie utracą, chyba że usuniemy GTA. No i gdy już mamy piosenkę, wystarczy odpalić GTA. Więc widzimy się za chwilę, jak odpalę GTA. Dobrze, już mam włączone nasze GTA Episode from Liberty City. Oczywiście te piosenki działają na GTA 4 i Episode from Liberty City. Ja se włączę The Ballad of Gay Tony. Nie wiem dlaczego. Po prostu dzisiaj ją przeszłem. Kiedyś też przeszłem, ale usunął mi się zapis. Nie wiem, co się stało. Musiałem wszystko od nowa. Tak. O, dobra, mamy. Jak widzicie, piszę komplet, czyli przeszłem grę. Ostatnia misja była bardzo trudna. Dobra. Dali, dali.
O, dobrze. To jest jakiś inny loading. Aha. A dobra, to już będzie to. Dalej ładuj. No nie wiem, co jest. Ale mniejsza o... Możecie mi powiedzieć, dlaczego to coś jest na mojej posesji? Graliśmy nasze piosenki. Wystarczy wejść w menu. Wchodzimy w audio i myszką klikamy Quick Scan, Quick Scan, czyli skanowanie. Jeśli macie po polsku, to skanowanie, coś tam, coś tam, więc klikamy trzy razy najlepiej. I gdy już mamy, bierzemy sobie jakiś grat, jakiegoś grata, nie wiem. O, taksi. No coś kurde, nie wiem, co się stało. Ojeju. Trochę laguje. No dobra. Dobra, łe tam policja. Nic się nie stało. I wchodzimy w Indep. Widzicie obrazek? Ten obrazek taką z płytą, taka ręka jakby. I działa, wszystko ładnie działa. Możecie se inne oczywiście piosenki. Linki będą w opisie. To by było na tyle. Myślę, że filmik się spodobał. Zachęcam do subskrybowania, łapek w górę, komentowania. Życzę miłej gry i pozdrawiam.